Widzicie to? Zaraz tam będę. Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku prosto z Austrii. Jestem w miejscu, do którego się wybierałem kilka lat. Zawsze brakowało czasu. Dzisiaj go mam, więc zabiorę Was w niesamowite miejsce. Nie powiem, troszkę się cykam, ale raz się żyje. No to zaczynamy. Powiem Wam, że dosyć ciekawie buja, a tu jest dopiero sam początek. I wbrew pozorom ja nie mam lęku wysokości, a już jestem cały posrany. Ja pierdolę. Przepiękne widoki. Buja jak skurczybyk, ale no widoki są piękne. Jestem, można powiedzieć, na środku, a najgorsze jest przede mną, bo to największa wysokość nad drogą, która przebiega pode mną. Więc no jest ciekawie.
Imagine floating weightless, like a
Ogólnie rzecz biorąc, opowiedziałbym wam coś o tym moście, ale jest tak duża adrenalina, że zapomniałem wszystkie liczby, wysokość, długość. Jest masakra.
But have you ever thought, what if this is all just a dream? I dream about things way beyond this atmosphere.
Dobra, już przeszedłem most wiszący, opowiem wam troszkę o nim, bowiem długości ma ponad 400 metrów, a znajduje się nad ziemią 114,6 metra. Ja troszkę zdyszany, dlatego, bo wchodziłem pod górkę, na którym znajduje się zamek. Powiem wam, że adrenalina naprawdę bardzo duża. Miejsce na pewno godne polecenia. Widoki przepiękne. Zobaczcie. Siemanko, witam was po kilku dniach prosto z Włoch, z okolic Turyna. Dzisiaj się rozładowałem i przez weekend jadę w kierunku Francji przez Briancon i Grenoble. Bardzo mnie ten fakt cieszy, dlatego bo kiedyś bardzo dużo jeździłem w te rejony i jak wiecie, jest to jedna z moich ulubionych tras, a to oznacza, że będą naprawdę bardzo ładne widoki, więc szykujcie się na dobre ujęcia. Briancon, a dokładnie jak tam BRIANCON. Najczęściej pojawiająca się fraza na busiarskich grupach w okresie zimowym, rywalizująca z inną frazą, czy ktoś w pobliżu z kablami. A teraz na poważnie. Briancon, miejscowość położona w Alpach francuskich na wysokości ponad 2000 metrów nad poziomem morza. Miasto gościło 33 razy kolarzy z Tour de France. Przez Briancon przebiega droga numer D1091 łącząca Francję z Włochami, z której macie możliwość oglądać to wideo. Zasiądźcie wygodnie.
Na samym końcu odcinka chciałbym Wam życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku, żeby 2023 był lepszy od roku 2022. Cześć i do usłyszenia w następnym odcinku.